Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, pilne. Szanowni Państwo, czy minister Waldemar Żurek pomoże, także uleczy w jakiś sposób pana Daniela Obajtka? No bo wiecie Państwo, dowiadujemy się teraz. Wiadomo, że minister Ziobro jest chory. Miejmy nadzieję, że da wszystkie dokumenty, bo na razie z tym jest problem. Teraz dowiadujemy się, że chory też jest Daniel Obajtek. No co prawda widzieliśmy wcześniej już, że no wtedy, kiedy nagle ukazały się nagrania z takimi <laughs> dziwnymi, dziwnymi wypowiedziami pana Obajtka, no tak jak niektórzy na co dzień mówią, on <laughs> używał <laughs> tych różnych słów uznanych powszechnie za obelżywe. I żeby normalnie jak każdy powiedział, no tak, dobra, czasami mówię brzydkie słowa i tyle. No. Ja mówię brzydkie słowa, przepraszam Państwa bardzo, mówię brzydkie słowa i często te brzydkie słowa mówimy też, jak rozmawiamy, na przykład z Jankiem prywatnie, na pewno to jest na Pegasusach i jakie my brzydkie słowa mówiliśmy w kontekście Jarosława Kaczyńskiego, Ceraty Pulpeta, czyli Wąsika Kamińskiego, bardzo brzydkie słowa i innych. Ale no nie, to naprawdę ja się nie, broń Boże, jestem ostatni, żeby naigrawać się z chorób, ale nie było to spowodowane zespołem Tourette'a. Po prostu no tacy jesteśmy, no nikt nie jest doskonały, no rzeczywiście powinienem przestać mówić takie słowa, no czasami człowiek, żeby wyrazić te emocje, no wy też to robicie. No tak to jest, szanowni Państwo. Ale jeżeli chodzi o pana Obajtka, sytuacja jest inna. Bo na przykład dowiadujemy się, wiecie, to już zaczyna, to już po prostu nie jest poważne nawet, no ale oni rzeczywiście, <laughs> słuchajcie, to robią, więc posłuchajcie. Daniel Obajtek poważnie chory. Posłanka Koalicji Obywatelskiej odpowiada, nie przeszkadzało mu w koszeniu kasy. I to jest Onet, dziennikarze Onetu. Poseł PiS Paweł Szrot w programie Bez Ogródek w Radiu dla Ciebie przypomniał, że Daniel Obajtek cierpi na zespół Tourette'a. Zawsze koncentrujecie się na tych, którzy mają poważne choroby, oznajmił. Do wypowiedzi tej odniosła się wiceministra edukacji Katarzyna Lubnauer. Daniel Obajtek w październiku został pozbawiony immunitetu europosła. Prokuratura chce mu postawić zarzuty. Obajtek otrzymał wezwanie na środę 12 listopada.
Paweł Szrot w niedzielę w rozmowie z Agnieszką Gozdyrą na ekranie Radia dla Ciebie poinformował, że były szef Orlenu, europoseł PiS Daniel Obajtek jest poważnie chory. Sprawą publiczną jest to, że Daniel Obajtek jest poważnie chory. Ma zespół Tourette'a. Zawsze koncentrujecie się na tych, którzy mają poważne choroby. Mnie aresztujcie. Ja jestem zupełnie zdrowy, ironizował. Do słów posła PiS odniosła się w mediach społecznościowych wiceministra edukacji posłanka Koalicji Obywatelskiej Katarzyna Lubnauer. Według PiS ta, w cudzysłowie, poważna choroba nie przeszkadzała w kierowaniu Obajtka do pracy w spółkach i potem w koszeniu przez niego kasy, nawet na zęby na koszt spółki. Podobnie nie zwalniała od odpowiedzialności za czyny, napisała w mediach społecznościowych. Tymczasem posłanka PiS Joanna Browariak na portalu X poinformowała o manifestacji mającej na celu pokazanie poparcia dla niego Obajtka. Degradują polską gospodarkę, rosnące bezrobocie, zwolnienia grupowe, brak inwestycji i tak dalej, i tak dalej. I tutaj właśnie, że murem za Obajtkiem. Tak, bo szanowni Państwo, jak już Państwu mówiłem, Jarosław Kaczyński organizuje demonstrację pod prokuraturą regionalną murem za Obajtkiem. <laughs> Donald Tusk mówi, że niedługo im cegieł może zabraknąć w tym murze, ale wiecie, ostatnio te tematy zdrowotne są no, wszędzie tak poruszane. Ja was tym męczę też, przepraszam bardzo. Wiecie, ta wypowiedź pana Mentzena, który się naprawdę zdenerwował o to, że Jarosław Kaczyński mówi o jego jakichś deficytach czy jakichś niedostatkach, powołując się na jego chorobę Aspergera. No to rzeczywiście powiedział, że Jarosław Kaczyński jest chamem. No tak, tutaj te tematy zdrowotne są niezwykle ważne. Wiecie, ja tak jak już patrzę przez ten pryzmat tego, że rzeczywiście gdyby Zbigniew Ziobro przyjechał do Polski i Zbigniew Ziobro pokazał tę dokumentację medyczną, jeżeli jest tak, jak on mówi, no to nie byłoby problemu, ale pamiętajcie, że Zbigniew Ziobro zaczął na tę chorobę powoływać wtedy, kiedy już powiedział o tych miękiszonach. No i wtedy nie on mówił, ale mówili jego współpracownicy. Oni mówili, że jest ciężko chory, mówili, co się dzieje. No on przysyłał zwolnienia do Sejmu, leżał w lubelskim szpitalu, później już leczył się za granicą.
Mówił o tym, znaczy ci jego najbliżsi ludzie, no, pan Wójcik, pan Jaki, pan Gosek, no mówili, że pan Ziobro jest w stanie agonalnym i że miał żołądek przyszywany do płuca, były jakieś zdjęcia, niektórzy te zdjęcia fachowcy jakoś kontestowali, mówili, że to coś tam jest nie tak w tych zdjęciach. No pan Ziobro wysłał nawet jakiś filmik odnośnie operacji, to znaczy pokazał jakąś operację, jakieś wnętrze człowieka. No tam nie było twarzy pokazanej, że to pan Ziobro jest akurat operowany. No takich wnętrz, operacji takich, no spodziewam się, że państwo w ciągu tam minuty w internecie znajdziecie dużo. Nie wiem, no, na ekranie nie ma jakichś mikroznaczników, że to są akurat, to jest wnętrze Zbigniewa Ziobry. I teraz Zbigniew Ziobro powinien być przebadany przez lekarza biegłego sądowego. Powinny być wszystkie dokumenty, które tutaj, bo na razie ten biegły, który na początku, czy ta pani biegła odnosiła się do stanu zdrowia Zbigniewa Ziobro, odnosiła się tylko do tej dokumentacji, która była tutaj dostępna. I to w pana Ziobry interesie jest to, żeby ta dokumentacja była jak najbardziej szeroka i spodziewam się, że jeżeli by było tak, jak on mówi, to by nie było sprawy. No teraz mamy sprawę pana Obajtka. Teraz mamy sprawę pana Obajtka. Pan Obajtek ma pójść do prokuratury 12 listopada, czyli dzień już po tej wielkiej demonstracji. No wiem, że pan Obajtek również przyjdzie na demonstrację i zaapeluje, żeby mu pomóc, żeby więcej ludzi przyszło. Tylko ja nie wiem, zostaje wezwany w normalnym trybie. Wiecie, pani prokurator Baryła na początku, kiedy jak wysłaliśmy pytania do książki i pokazaliśmy materiały, że Wąsik bezpośrednio rozmawiał z moją obrończynią i nakręcał na mnie, <laughs> ją prowadził, płacił jej pieniądze i pokazaliśmy, że pani prokurator Siwiec o tym wiedziała. No pani prokurator Siwiec się przeniosła do prokuratury rejonowej w Lublinie, a pani Baryła wezwała mnie na rozszerzenie zarzutów. No to ja, szanowni państwo, pokazałem mi i powiedziałem, że no do Lublina no jeździć no naprawdę nie dam rady, nie mogę. Gdzie w odróżnieniu od nich wszystkich ja pokazuję dokumenty, i pokazuję tak, jak to się ze mną dzieje. No ostatnio miałem jakieś podejrzenia zakrzepicy, to jak coraz ląduję, to dostaję zastrzyki w brzuch. Łażę, bo łażę, bo muszę łazić. Nie wolno, abym położył się, wiecie, co by się działo. Ile mogę, to robię.
Oni wiedzą, że to jest prawda, bo wchodzili bezprawnie w moje portale medyczne. Ja zgłaszałem to, nikt na to nie reagował. I wiecie, i jak tak patrzę na te ich wybiegi, zamiast normalnie rozmawiać z tą prokuraturą, wysyłać badania czy z sądami, pokazywać to wszystko, to oni grają mediami. To jest niesamowicie dziwne. No teraz czekam, czy poseł Kowalski się nie rozchoruje. No bo jak wiecie, teraz jest kolejna afera, że pan poseł Tyszka potwierdził wszystko, że na spotkaniach tej suwerennej tam Rosji, nie, przepraszam, Polski, rzeczywiście oni ich namawiali, że posłowie Konfederacji mogą uczestniczyć w tym rozparcelowywaniu Funduszu Sprawiedliwości. No to jest zawiadomienie do prokuratury, oczywiste, już takie poszło. I teraz spodziewam się, jeżeli prokuratura po prostu potwierdzi te zarzuty, które ma Zbigniew Ziobro, no to kolejni robili to samo, no to będzie jakaś sztampa. Że sobie wszyscy żartują, że pan Orban będzie musiał na Węgrzech zrobić takie obozy uchodźców dla ludzi PiS. <laughs> No tak, no to wiecie, to wygląda kuriozalnie wszystko. No teraz, kiedy ja rozumiem, że każdy ma prawo być chory, ale kiedy słucham tę argumentację i dotyczącą pana Obajtka w tym momencie, kiedy pan Obajtek jest bardzo aktywny, biega po tych konferencjach, krzyczy, lata, jeździ, wiecie, <laughs> przy całym szacunku, ciężko by mi było to zrobić. Ja jestem w takim programie OFEF. To są takie bardzo silne środki, no prawie no takie jak taka mała chemia. Biorę to 2 razy dziennie i wiecie, po prostu to ratuje przed zwłóknieniem, jakoś podobno trochę. Natomiast rozwala jelita, jedno czy drugie. I ciężko się funkcjonuje. To. No, że ciężko się funkcjonuje, no trzeba to robić. No, prócz tego jakby mam rozwalone serce i no, wyszło mi to zwłóknienie też serca i ja patrzę na nich. Słuchajcie, ile mnie kosztuje to, żebym ja się rzeczywiście pouruchamiał, wy mnie trzymacie przy życiu. Cieszę się, że mam kontakt, że rozmawiam, że żyję, że funkcjonuję, ale w takim tempie jak oni, nie wiem, czy bym dał radę. Nie wiem. <laughs> O, latają. Ziobro rozebrany biegnie na tę komisję w garniturku samym.
Mi jest ciągle zimno, opatulony chodzę i jak gdybym był ciągle przeziębiony. No bo te płuca tak robią. I oglądam tych chorych ludzi. Wiecie, już nawet dawniej było mi przykro i patrzyłem, widzę tylu ciężko chorych ludzi. I że im nie jest głupio. Że im nie jest głupio. Ja naprawdę wolałbym być zdrowy i się z nimi nachrzaniać. No, przepraszam znowu za tę chwilę szczerości, ale czytam to i tak patrzę, jak można robić z siebie no, pośmiewisko wobec tylu ludzi taką argumentacją. Miejmy nadzieję, że ta presja społeczna pozmienia to wszystko, bo tych ludzi Jarosław Kaczyński wyniósł na te tak wysokie stanowisko. I teraz rzeczywiście widzimy po tym wszystkim, no król jest nagi. Po prostu jeden, drugi, trzeci. To jest po prostu kompania gołych królów, czy króli, albo królików. <laughs> Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Subskrybujcie mój kanał. Cieszę się, że wchodzicie na niego i toczycie różne dyskusje. To jest naprawdę bardzo miłe. Do widzenia Państwu.